Cześć kochani, pozdrawiam Was. Słuchajcie, czytanko szybciutkie, króciutkie. Kto o Was skrycie myśli? Grupa pierwsza i grupa druga do wyboru. Pamiętamy, czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Lecimy, kochani, z grupą pierwszą. Zerknijmy, kto o Was tak skrycie myśli. Kto myśli o Was skrycie? No. Kto o Was skrycie myśli? Hu, hu, hu. Słuchajcie, osoba, która boi się cokolwiek zdziałać w waszą stronę. Osoba, która nie może, nie śpi spokojnie, może w ten sposób. Osoba, która próbuje się w jakiś sposób też regenerować, uzdrawiać. Ja mam wrażenie, że to jest osoba, która chciałaby zadziałać, żeby równowaga była, tak? Dąży do równowagi emocjonalnej również, ale tak jakby bała się cokolwiek zrobić w waszym kierunku. Słuchajcie, kto o was skrycie myśli? Osoba, która być może bardzo dużo kombinowała w kwestii spotkań, jakichś takich, miała jakieś kreatywne plany, ale takie miłe, przyjemne, tak? Tylko bardzo dużo kombinowała. Zarazem osoba, która wszystko trzymała pod kontrolą, starała się w jakiś sposób kontrolować sytuację, korzystała z każdej szansy, żeby realizować swój plan. Myślę, że to takie osoba, która też nie dawała wam, że tak powiem, jasnych informacji. Osoba, która gdzieś tam ukrywała, stosowała półprawdy. Osoba, która przede wszystkim balansowała, jeśli chodzi o ustabilizowanie jakiekolwiek działania, jakiekolwiek kroki, które mogłyby doprowadzić do tego, żebyście byli na stałe w życiu tej osoby. Osoba, która pojawiała się i znikała w waszym życiu, to może być wracacz, wracaczka. Ja mam wrażenie, że ta osoba miała wątpliwości co do tego, czy przypadkiem nic się nie zakończy. Była zmienna, jeśli chodzi o humorzasta, można tak powiedzieć, tak? Kto o was skrycie myśli, kochani? Kto o was skrycie myśli?
To jest osoba, która chce zadziałać, być może bardzo mocno przygląda się, w jaki sposób to zrobić, w jaki sposób zawalczyć, czy może przyjechać do Was, czy nie, w jaki sposób poradzić sobie ze swoim lękiem, ze swoim strachem. Osoba, która chce spokoju, ale tak jak mówię, pojawiała się w Waszym życiu. Na razie póki co to walczy o swoje, o taką równowagę emocjonalną w swoim życiu, ale to jest osoba, która też bardzo długi czas wszystko trzymała w zawieszeniu. To jest osoba, która wstrzymała wszelkie działania. Kochani, to jest osoba, z którą być może tworzyliście jakiś taki ukryty związek, ukrytą relację. I poniekąd ta równowaga między wami była, ale w pewnym momencie zakończyło się. Zakończyło się, droga została zablokowana, ponieważ ta równowaga w takim ukrywaniu się to nie do końca jest to, czego byście chcieli. Kolejną kwestią jest to, że przyszedł tu żal, przyszedł żal. Ja mam wrażenie, że obustronnie, oboje zostaliście poranieni i póki co jest zablokowana droga do tego, żeby się porozumieć, żeby się pogodzić. Ta osoba mimo wszystko jest otwarta i szuka drogi na to, żeby dokonać jakichś zmian, żeby rozwiązać konflikt, rozwiązać spór. Myślę, że bardzo mocno pracuje nad pewnymi kwestiami, które miałyby doprowadzić do radości, ale to jest osoba, która ocenia, wyciąga wnioski, co należałoby dokonać, jakich działań i co warto by było zmienić, żeby jednak ta radość w życiu była, żeby doszło do równowagi. Kochani, kto myśli o Was skrycie? Kto myśli o Was skrycie? Osoba, która chce znaleźć spokój w życiu, ale zdaje sobie sprawę z tego, że żeby ten spokój był, to będzie musiała naprawdę w życiu coś zmienić. Osoba, nie chcę mówić, że jest tchórzem, natomiast wygląda na to, że boi się ruszyć w stronę zmian. Słuchajcie, osoba, która ma do Was uczucia, ciepłe uczucia, ale W ogóle chciałaby powrócić, słuchajcie, powrócić z tymi uczuciami w jakiś sposób w waszą stronę, słuchajcie. Chciałaby coś zadziałać, ale nie potrafi, bo jest wylękniona, bo jest wystraszona. Osoba, do której macie, kochani, uczucia i ta osoba takie same, takim, znaczy też darzy was uczuciami. Osoba, która oceniła, że odwracacie się od szczęścia, które moglibyście razem mieć. To jest osoba, która czuje ogromne przeciążenie, słuchajcie, i zdaje sobie sprawę z tego, że wy również jesteście przeciążeni, ale tak samo wy chcecie pozbyć się tego ciężaru, chcecie w końcu cieszyć się życiem, szukacie rozwiązania swoich problemów. Osoba, która chce z wami równowagi, chce z wami współpracy. Dobrze. Kim jest jeszcze, kochani, ta osoba, co myśli o was skrycie? Osoba, z którą tworzyliście relację romantyczną, ale ta relacja gdzieś się zakończyła, padła. Osoba, która mimo wszystko uważa, że czas leczy rany, że przyjdzie moment na to, iż jak ta równowaga, jak dojdzie do tej równowagi. Osoba, która chce walczyć, chce zawalczyć, chce się z wami spotkać, chce zwyciężyć. Mimo wszystko jest bardzo mocno przeciążona. Ona, ta osoba, nie ona, on, ona, ta osoba póki co poszła zatrzymała się w miejscu. Odeszła emocjonalnie od tego, co ją przeciążało. I rozważa możliwości zadziałania, kochani. Rozważa możliwości zadziałania. Tak, bardzo długo się dystansowała, bardzo długo mogło nie być teraz kontaktu, albo może nie być. Natomiast wygląda na to, że ta osoba szuka jakby drogi, najlepszej drogi na to, żeby ten ciężar zrzucić z siebie, żeby powrócić z powrotem do relacji romantycznej. Ta osoba bardzo silnie <clears throat> chce zmian w waszej relacji. Bardzo silnie chce, czuje przyciąganie, kochani. Osoba, która uważa, że będzie walczyć, że ma tyle sił w sobie i ma Taką moc sprawczą, że zawalczę, ale powolutku, małymi kroczkami o radość, o spokój, o szczęście, o zadowolenie. Osoba, która myśli o tym, żeby wznowić jakieś kroki, dążyć do tego, żebyście na stałe byli w życiu tej osoby. Zdaję sobie sprawę z tego, że Wy jesteście otwarci tylko i wyłącznie na stałą relację, a nie na relację romantyczną, że to da Wam pełnię szczęścia i doskonale o tym wie. Mimo wszystko stara się kontrolować to, stara się mieć wszystko, że tak powiem, trzymać w garści. Ok, jeśli chodzi o znaki zodiaku mamy tutaj Strzelca, Skorpiona, Bliźnięta, Panieneczkę, rybki, lew, baran, bliźnięta. I to by było na tyle. Kochani, dziękuję za uwagę. Oczywiście pozdrawiam, zachęcam do lajków, do subów. Pa, pa. Witam się z grupą drugą. Kochani, lecimy. Zerkniemy sobie, kto myśli o Was skrycie. Kto o Was skrycie myśli? Kto myśli o Was skrycie? Słuchajcie, to może być Wasz bliźniaczy płomień, to może być osoba, z którą tworzyliście relacje, ale to jest osoba, która jest singlem albo singielką, osoba, która stara się inwestować w siebie i stara się chronić swoich dóbr, stara się chronić siebie, swojej niezależności. Osoba, która broni się przed tą relacją, przed relacją, która dałaby powód do świętowania, do równowagi. Osoba, która <clears throat> poczuła się bardzo mocno zraniona i bardzo szybko zablokowała drogę do tego, powiedzmy, szczęścia, tak? Osoba, która poczuła żal, że przede wszystkim chce zakończyć żal i jakąś rozpacz, jakieś takie poczucie zdrady, poczucie tego poczucie żalu. Osoba, która rozpacza, która płacze, tak? Która czuje, że ma złamane serduszko. To jest osoba, która chciałaby wznowić cykl, chciałaby uzdrowić, kochani, to szczęście, ale jest powściągliwa, jeżeli chodzi o jakąkolwiek otwartość, jakąkolwiek pracę nad otwartością, nad współpracą. I przede wszystkim, jeśli chodzi o jakiekolwiek wyjście z propozycją, jakieś w ogóle plany, kochani, tak jakby miała przejąć moc, przejąć kontrolę, przejąć działania i wyjść z otwartością, z uczuciami. Osoba, która tworzyła z wami relację romantyczną, ale odsunęła się emocjonalnie od tego. Dokonała wyboru i ruszyła w innym kierunku. Kto o was myśli, kochani, intensywnie? Słuchajcie, możecie się tutaj w sumie, mogą się tutaj energie pozamieniać, więc pamiętajcie o tym. No, no. Osoba, która bardzo długo kazała wam czekać. Osoba, która bardzo długo kazała czekać wam. Albo w sumie wy kazaliście, kochani. To wy kazaliście czekać tej osobie. No, osoba, która pokładała wiarę w jakiekolwiek działania i wyczekiwała, wyczekiwała momentu, aż coś się zadzieje. Cały czas czekała, bardzo długo, długo. <clears throat> Może nawet 7 lat, kochani. No, 7, 9, no. Słuchajcie, osoba, która była z wami w relacji, ale nie doczekała się żadnych ruchów, żadnych działań z waszej strony. Czekała, aż się coś unormuje, czekała na swoją szansę w życiu, czekała na to, aż ta równowaga nastanie. No. Słuchajcie, kto myśli o was skrycie? Kto myśli o was skrycie? Osoba, dla której zakończyło się jakieś szczęście, pełnia szczęścia się zakończyła. Osoba, która stara się skupić przede wszystkim na pracy, na jakichkolwiek nowych działaniach w swoim życiu. Broni się przed tym, aby powracać do starych schematów. Broni się przed tym, żeby znowu... Broni się przed takim, że tak powiem, jakby to powiedzieć, kurczę.
Przed powracaniem do tego samego cyklu, schematu. Kochani, ta osoba bardzo mocno postawiła granice. Tak, osoba, która poczuła się przez Was rozżalona, poczuła się, no tak jakbyście złamali serce tej osobie, ale tu nie chodzi o uczucia, tu chodzi o kwestię działań. Tak jakby nie było żadnych działań, kochani, z waszej strony. Kto myśli o was skrycie? Osoba z przeznaczenia. Osoba, która wierzyła, że waszym przeznaczeniem jest pełnia szczęścia, jest to, aby odnosić sukcesy razem, stworzyć dom, stworzyć rodzinę. Osoba, która marzyła albo marzy nawet o tym, żeby to się ziściło, żeby to szczęście było. Osoba, która przeszła w stagnację, osoba, która zatrzymała, zawiesiła całkowicie cykl. Ja mam wrażenie, że to jest osoba, która pracuje bardzo powolutku, małymi kroczkami, no widzicie, słuchajcie, stara się doprecyzować każdy drobiazg, każdy szczegół. Pracuje może w domu, słuchajcie, albo to jest osoba, która na obecną chwilę przykłada się bardziej do pracy przy domu i na tym się w głównej mierze skupia. Kim jest ta osoba? Kim jest osoba, która myśli o Was skrycie? Osoba, która bardzo mocno czuje przyciąganie w Waszej relacji. Jest otwarta na Was, jest otwarta, ma mnóstwo uczuć, ale to jest też osoba, która wycofała się, dokonała wyboru, że przejmuje kontrolę nad swoimi uczuciami i wycofuje się, kochani. Osoba, która odizolowała się od Was, ponieważ czuła ogromne przytłoczenie, ogromne trudności w dążeniu do tego szczęścia. To tak jakby, nie chcę mówić, że zbyt dużo przeszkód było na drodze, bo widać, że ta osoba jest zdeterminowana, natomiast tak jakby tutaj była droga zablokowana. Tu chodziło raczej o wasze, kochani, tu chodziło o wasz wkład, wasze działania. No.
Kim jest osoba, która myśli o Was skrycie? Osoba, która pragnie pojednania, chce uzdrowienia relacji, chce porozumienia, chce, żeby znowu była między Wami zgoda, marzy o tym, ale to jest osoba, która w tej chwili siedzi w głowie, bardzo dużo myśli, walczy ze swoimi myślami, nie chce powracać do tego, co było. Osoba, do której macie, kochani, uczucia, jesteście idealną parą, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe i emocjonalne, romantyczne. Bardzo ze sobą jesteście zespoleni, bardzo jesteście ze sobą bardzo dopasowani. <clears throat> Słuchajcie, osoba, która zwracała Wam uwagę na jakieś drobnostki, na jakieś szczegóły, jeśli chodzi o pracę nad Waszą relacją. Osoba, która też postawiła granice Wam z racji tego, że Wy wszystko spowalnialiście. Wszelkie działania, które robiliście, na które mieliście się rzekomo otwierać i coś, cokolwiek zdziałać, to zbyt długo, zbyt mozolnie, zbyt mozolnie <clears throat> to wszystko trwało. Osoba, która chciałaby zawalczyć o Was, ale wolała wszystko zawiesić, zatrzymać. Słuchajcie, kto myśli o Was skrycie? Osoba, która dała Wam plan. Dała Wam plan, chciała z Wami szczerze porozmawiać, ale Wy żeście odwracali się od wszelkich rozmów, kochani. Wy skupialiście się na swojej strategii, na swoim dążeniu do zadowolenia. Wy myśleliście, przepraszam, no tak brzydko wychodzi, że myśleliście o sobie. Jakby ta osoba przedstawiła Wam, uzmysłowiła Wam, że nie nad tym się skupiacie i że sami dystansujecie się, że jesteście w chłodnych energiach, że skupiacie się zupełnie na czymś innym, kochani, że balansujecie, że nie tutaj, że traktujecie tę osobę jako opcję. Kochani, ta osoba czuła się jak opcja, nie czuła się stabilnie, w związku z czym się wycofała. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, <clears throat> wodnik, ryby, skorpion, Ha, ha, ha. Rybka, raczek, skorpion może być, kochani. Byk. Byk. I panienka. I dziękuję Wam za uwagę. Oczywiście zachęcam do lajków, zachęcam do subów. Do usłyszenia. Pa, pa.